Wśród całej ekipy Wito się wyróżnia, przecinek wina wciąż opróżnia, ale to nie jego wina, że lubi pić wina. Czasem jebnie drina, to nie jest kurwa kpina. Pod płotami żyga i leje, przemierzając leśne knie. Urbi wódkę chleje, z nieogarów się śmieje. On ile by nie wypił, to zawsze ma ogara, chyba że wódka stara. Amek, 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 wymień od drzwi zamek, bo mama w najebanym stanie do domu cię nie wpuści, na imprezę nie wypuści. I nie żygaj do miski, bo wtedy masz chore piski. Peter ma przebłyski, pije z colą w chyski i na bombie ma specyficzny uśmieszek. Patrol ma pod nosem biały meszek. Pije, pije, pije. Raz Leszek, raz Krajowa, raz Soplica, raz Wyborową, a czasem napierdala spirytus z wodą. A Mariusz Mario Ziom to człowiek naszych stron. On ma duży dom, a za domem ma schron w postaci szopy. A w tym magicznym miejscu to są kurwa odloty. Mario pije piwa, od piwa głowa mu się kiwa. Jak wypije wódki, to dobre tego skutki. Ręba, ręba, ręba. Gdy widzi alkohol, to śmieje mu się gęba. Jego słynny tekst stary, no to polewamy, bo czasu nie mamy. Radzio jest piwoszem, lubi pić piwo o każdej porze, najczęściej na dworze. Lubi też do soku dolać sobie wódki, od wódki jego umysł krótki, on lubi zarywać dupki. Teraz nadciąga Pepe. Pepe ostro pizga w dekiel, lubi pijać wódzie kupioną w żółtym sklepie. Ma dużą piwnicę stary, tam się schodzą nieogary. Włącza w swoim radiu eskę i rozkręca imprezkę. Chudy czyni cudy, on ma tak od wody. A jaką pije? Najczęściej luksusową z ekipą hardcorową. A zapija jabłkowym sokiem owocowym. Robercika mowa jego ojczysta od piwa błyska jak błyskawica, najbardziej zakręcony w naszych pięknych okolicach. Miłosz to nie piwosz, Miłosz lubi wódzie, nie ulega nudzie. Chyski z coctą pije Kaliszowi mózg kryje, że robi za Mikołaja i nie goli brody tyle. Twórca tego czegoś chce zostać anonimowy, ten rym rażący, tnący jak wybuch gorący, rymowany masta, gasną światła miasta. Przy piciu alka mrok ciemny nastał. Lubi pizgać driny, jest najlepszy z tej dziedziny. Rymować też lubi, także lubi, gdy się w klubie gubi. Lubi mocne imprezy, przecinek czy już teraz każdy